Co się wydarzy w 766 odcinku serialu Akacjowa 38? Antonito stara się nie tracić nadziei na oczyszczenie imienia mimo niesprzyjających okoliczności. Maria Luiza obraża się z powodu prezentu Wiktora. Susanna podejrzewa, że pułkownik uderzy z pomocą lalek. Odcinek 766 serialu Akacjowa 38 w czwartek, 11 grudnia, Akacjowa 38, odcinek 766 w czwartek, 11 grudnia 2025 roku, o godzina 18:45 w TVP1. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa 38? Streszczenie 766 odcinka serialu Akacjowa 38. Antonito pisze do ojca, że tym razem niesłusznie odwraca się od niego. Blada studnia, bandyta, którego Servando wydał policji, uciekł z więzienia. Servando jest przerażony, zwłaszcza że bandyta odwiedza go w stróżówce. Susanna martwi się, że pułkownik zafundował na festynie teatrzyk kukiełkowy. Podejrzewa, że coś się za tym kryje. Maria Luisa nie chce jechać z Wiktorem do Paryża. Obraża się, że narzeczony kupił bilety, nie pytając jej o zdanie.